Kurde, ja dałem transmisję i akurat się rozpoczęło. Ajajaj, dużo życie.
Oh, only me. You lose, Renatka.
Yes, of course.
Yes, yes. So watch and learn. Watch me and learn.
A czy ja tu widzę? To ja moje czy co? Na antenie?
Watch and learn. Because I'm professional. Yeah. Yes, I'm professional. You know? Stan.
No, jest?
I'm professional. Just watch and learn.
No, you are professional fuck.
<laughs> I'm joking.
I know it.
Just watch me and support me.
Halo, dziki jesteś?
Come on.
No jestem.
Kurwa, kurwa.
I co, ściąga ci się?
Support me, Renatka.
Transmisja została zatrzymana. Nie, nie, to co ja ci... Pobiera mi się jeszcze w sumie siedem minut.
Ja, transmi ja transmisję jakąś ci chyba transmituję, no nie?
No właśnie nie, została zatrzymana. Ja myślę jeszcze raz.
Zatrzymana? Patrzę, że tu ktoś jest jeden.
A co, gracie już następną, czy czekacie?
Nie no, ja, ja odpadłem.
Whoa.
A, Adel tam walczy.
Nagle pięćdziesiąt dziewięć minut. Coś się spieprzyło.
O, na antenie. Jestem na żywo.
Bo to, to gdzieś gdzie ty to, to jest trans?
Ja nie wiem, czy ja na kanał nie napierdalam do siebie na YouTube, ty czekaj.
<laughs> No, bo ten, masz live'a byś zrobił. To ja bym to też chciał.
No a jak?
Yes, yes.
I co, na żywo?
Yeah.
No a jak? No wszystko słychać, jest transmisja na żywo. I co, na żywo? No a jak? No wszystko słychać. Trochę opóźnienia są. Pozdrowienia, pozdrowienia, jedziemy właśnie tutaj V G S, edycja, lajkujcie, kurwa, subskrybujcie, oglądajcie. Z nami głównie Dziki, Adele, Renatka i
O, mam teraz mi się wrzuciło.
Rap_Stan_Man. Jedziemy tutaj z, z fangejami. Rap_Stan_Man. Będziesz Renatka w telewizji, na kanale, na YouTube jest transmisja na żywo, także wejdź na mój kanał i tam leci na żywo, trochę są piętnastosekundowe opóźnienia, ale masz okazję, chcesz kogoś pozdrowić, Renatka, możesz teraz pozdrowić.
Pozdrawiam serdecznie was wszystkich.
Cały godzin i pana list...
You, Adel.
And my mother, father,
I trzymam kciuki za geja Aldela tutaj, żeby wygrał. Biegnij, malutki gejku, musisz wygrać, musisz wygrać. You have to win. Run, run. O, a, dobrze, że masz... A, it's good you have the helmet, my friend. Bieg, biegnij.
For the rainbow, right, for the rainbow.
Masala, yeah, fight the rainbow, fight the rainbow. Open the gate, open the gate.
This game is like shit just for lucky people. Come on, guys.
Cheater, a lot of cheater.
It's like for cheaters and no, no.
ninety seconds I gonna have the game.
Yeah.
Finally, Jik, you have a game.
Yeah, gay game.
Oh, okay. Finally, Jik, you do.
Yeah.
Yes.
Okej, to teraz no, nowe wsparcie dochodzi do drużyny.
Pom, pom,
Dziki. Dziki, tylko wiesz, że tutaj nie ma, nie można rozjeżdżać. Tu nie rozjedziesz, tu się nie kładą. Musisz się, wiesz, musisz się przyzwyczaić, że tu nie ma celownika i że nie rozjedziesz autem.
Dobra, dobra. pięć sekund.
Dobra, cztery, trzy, dwa, jeden, zaczynamy. Akcja.
Yeah, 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 yeah.
A teraz jeszcze instalowanie, chwila. Jechać zrestartować, bo będę jeszcze musiał.
No to już można zapowiedzieć. Ladies and gentlemen, today welcome to the Fall Gay Edition Kill the Gay, Gay, Gay.
Odpaliłem już.
Co paliłeś?
No, odpaliłem już. Ja muszę chyba restartować. Jak to wygląda?
W drużynie niebieski super dziewczyna.
To zaproście mnie teraz.
Ku Klux Klan, Rap_Stan_Man,
Zobaczcie, czy jestem.
Deep Inside. Oddziela.
Deep inside.
Ciku, weź zrób tak, że daj R, wciśnij gałeczkę.
Gałeczkę.
Gałeczkę, kurwa, trzeba i tak tak, tak to nie mówić. Dalej, kurwa, mieli.
Bouncy beam.
Daj invite.
Oj, coś się dzieje.
Coś zachodni wiatr wieje.
Mie, mieli, ale inaczej.
Mm. Mówisz, że zajeżdża już gejostwem?
Teraz zobaczymy. <laughs> Teraz zobaczymy. Agri, kurwa, poczekaj.
D twenty-three inside is easy to write.
Mhm. D dwadzieścia trzy inside.
Yes, D twenty-three inside.
Lord, kurwa, no już za parę sekund będę, kurwa. Zaraz za parę sekund was znajdę.
Dałeś tam join.
Czyli na ten panel muszę nacisnąć, żeby...
Yy, prawą gałeczkę. I invita.
Poczekaj, poczekaj, wczytuję downloading the online. Tak.
U gejów prawa gałka jest ważna.
Dobra, next. Już, żeby muzykę zaraz wyłączyć. Prawa gałka, kurwa.
Co zrobiłeś to?
Czekaj, next. A na razie mam wszystko, kurwa, jak wyglądam chyba teraz. Muszę wybrać. Co?
Na początku masz standardowe chyba tam. Make gay, make gay, make gay. A ty fall gay. Do you wanna play the game? Let's play the game. Let's play the game.
Play the game.
Let's play the game. Open the game. I am the fall gay.
Kurwa, no, pierdolona gra. I don't know what to do.
Czekaj, spróbuję cię znaleźć.
Genia help.
A co masz, dziki?
Kurwa, elegancki pakiet. Reward. Session pass. Kurwa, no coś wybrałem. Czekaj, dobra, chyba teraz mam. A teraz mam tego wybrać, tego kurwa bambra.
A teraz przed wami czteroletni Stefan. Tę pszczółkę,
Continue, kurwa.
którą tu widzicie, zowią Maja. Maja daje tu i tam.
Fuck off, him, man.
Dziki, co się dzieje?
Where is uh, Dick? Where is?
Where is Dick?
No dobra, how I can find us? Find you.
No weź ten, naciśnij gałkę prawą.
Ah, okay, wait, I will try to find you. Just send me an invite and write my name, Deep twenty-three.
Yeah, now send me, now send me, yes, now send me, because I don't know how, how.
Czekaj.
No, just
No czekaj, weź naciśnij prawą gałkę.
just check this, uh, the pad, you know, the big button in your game pad, and just go. And when you find friend request, just write my name, Deep twenty-three
Your
Send
inside, and you find me. It's easy, you know. That's all. It's the, for example, you have my friend, uh, you have
Rapstan.
Wiesz, jak to zrobić?
One second, rap.
Rap_Stan_Man.
Rapstar guy.
Rap_Stan_Man. No, Rap_Stan_Man, maybe you can't find. Just write my name, Deep twenty-three inside.
Say my name.
My name, Heisenberg.
Nie wiesz.
It's a fall gay.
Oh my God. You can't find it.
Where is Dick?
Rap_Stan_Man, no dobrze, mam go.
A ty wpisujesz?
I widzisz mnie? Yes, dziki set.
A czemu?
Yes.
Jestem czy nie?
Prawej gałki cisnąć i dać invite i tam będzie.
Poczekaj. Yes, dziki, accepted. Accepted, dziki.
I teraz, dziki.
Będzie się.
Poczekaj, bo jesteś jeszcze offline. Zaraz cię dodamy. O. Już cię tutaj widzę, wiesz?
Who was that fucking menu?
Renatka, spróbujesz dzikiemu wysłać temu invita?
No, a możesz to zrobić tak, żebyś na głównym menu, nie?
Oj, bo ja nie mam temu.
Posłuchasz mnie? Posłuchasz mnie chwilę?
Ja?
Nie, dzik.
Dziki.
No.
Weź, jak masz ten domek, nie?
I don't know why.
I masz swoją postać.
Chick, it's easy. Just go and find my name, Deep twenty-three inside, and edit me, and I will edit you because I am I am the admin, you know.
Wait. Cii. Weź wciśnij prawy, prawy gałkę.
Prawy domek, kurwa, no, prawy domek.
Masz domek. Prawą gałkę wciśnij.
If G can.
Kurwa, nie to, cancel, cancel, cancel.
Nie, główne, główne, główną tą. No sobie jak masz
Prawy domek.
taki prawy domek. Domek po prostu główne tutaj, nie? I naciskasz prawą gałkę. Wciskasz ją. Masz invite, żeby zaprosić, tak?
Aha, no dobra, no dobra, no dobrze, kurwa, okej, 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 okej.
Wejdź na to invite. Poczekaj, spokojnie. Wejdź na to invite.
No.
Wejdź na to invite.
Oh my God, Renata, you talk too fast.
I z prawej strony masz y, deep inside. Masz? Jak znajomych?
Kurwa, nie mogę tutaj wybrać nic, nie mogę nic.
W ogóle to invite.
Ja dzikiego widzę, tylko jest offline.
Invite też nie możesz?
Let's talk slowly.
I see Dzik, but it's offline.
Then,
A, G.
no, I don't see Dick because send me.
But I see Dzik. I see Dzik.
Yes, you you see Dick because Dick is sending you.
I try, one second. One second. Kurwa.
But why is offline?
Invite Moru.
Yes, because it's the curva game.
Fuck. Fuck the... Fuck game. Fuck the game.
FIFA is better than this shit.
Renatka, a weź oznacz może to ready.
What?
And because she's ready, maybe that's why. Offline, Dzik.
Wow, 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 wow.
Offline still. Ah.
You have deep inside?
No, deep twenty-three inside.
Kurwa, jak? Ja pierdolę.
Not just deep inside. Deep twenty-three inside.
Three. Yeah.
Two and three.
Poczekaj, poczekaj chwilę.
Jest.
Ja ci myślę prośbę o dołączenie.
You find me?
Proszę bardzo.
I think this is on.
Poszło? Prośba o dołączenie?
Tak, o to właśnie, kurwa, o to właśnie prosiłem od samego początku.
Yes, finally. I see you, Jake.
O to.
Finally, this is good. Okay,
Jest i wyślij do nas wszystkich.
Nie wiem, ja muszę pierwszy tam przyłożyć tą muzykę, bo jedyne co słyszę to tą muzykę z tego kurwa z tej pierdolonej gry.
Kto to?
To co, to co muszę zrobić po pierwsze.
Ja,
Opcja, kurwa.
okay, I accepted Jake. Yes, finally. Okay, I see Jake.
Ale ja nic nie mam.
But you are offline, Jake. You know what you will do? Just close the close the application and open the application again. I mean the game.
I...
Yeah, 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 one second. The first I must put out the fucking kurwa music, because I hear only the music from the game.
Yes, go. <laughs> Yes, go up and turn off.
The music, kurwa. Off. Yes.
Where are you, Ranatka?
Mhm.
Finally, Jake, you are now in. I send you. Accept. Ranatka,
One. I think I was accept or not.
I send.